Chciałem też księdzu podziękować, tak jak cała rzesza tutaj ludzi, którzy się zebrali za to, co ksiądz zrobił przez tyle lat. Ja też się wychowałem, tak jak ci ludzie, na księdza kazaniach i jestem... To jest takie dziwne uczucie, bo my wszyscy czujemy, że spotykamy się z przyjacielem, a ksiądz nas pierwszy raz widzi.
To prawda. Czytając komentarze, które pojawiają się pod filmami księdza Piotra od soboty, kiedy dostaliśmy wszyscy te informacje, trudno oprzeć się wrażeniu, że dla wielu osób odszedł właśnie przyjaciel, ale też autorytet, ojciec, przewodnik. Dziękuję Panu Bogu za osobę księdza Piotra. Dziękuję Panu Bogu też za to, że miałem okazję go spotkać, posłuchać. Dziękuję za to, że mogłem usiąść z nim przy kawie i posłuchać muzyki jak przyjaciel. Gdybym ten odcinek nagrywał w sobotę, to prawdopodobnie mój odcinek byłby podobny do tego, który nagrał Tau po informacji o śmierci księdza Piotra. To będzie trudny odcinek, ale myślę, że księdzu Piotrowi się należy. Zapraszam. Chcąc cofnąć się do pierwszych wspomnień dotyczących osoby czy słów rekolekcji, homilii księdza Piotra, musiałbym się cofnąć 15-20 lat. Wtedy jeszcze jako nastolatek usłyszałem, właśnie nie jestem sobie w stanie przypomnieć, czy to jeszcze na kasetach magnetofonowych, czy to już była forma cyfrowa. Chyba forma cyfrowa. Ale pierwsze wspomnienia i wrażenia, jakie mam z osobą księdza Piotra, to jadę pociągiem i właśnie słucham jego nagrań. I te myśli, o matko, nikt nigdy ze mną tak nie rozmawiał o Bogu, nikt mi nigdy tak o Bogu nie opowiadał, jak ten człowiek z tego nagrania.
Jeśli ten kanał ma jakiegoś ojca chrzestnego, to bez wątpienia jest nim właśnie ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Dlaczego? Bo na bardzo wąskiej grupie społecznej, która zawierała jedną osobę, mnie, przeprowadziłem badania, w których pytałem sam siebie, co tak bardzo pociąga mnie w tych konferencjach, w tych homiliach. I doszedłem do wniosku, że to forma podawania treści ewangelicznych zmienia wszystko. Że o Bogu można rozmawiać, a nawet trzeba rozmawiać językiem normalnym, prostym, że można usiąść przy stoliku i po prostu porozmawiać o Jezusie Chrystusie, o Ewangelii można porozmawiać. I to nie musi być nudne, nie musi być napuszone, napompowane. Nie musimy dobierać słów, żeby to się jakoś mieściło w kanonach rozmów o Bogu. Nie, tak nie trzeba. Można zupełnie inaczej i on to robił. Pamiętam to wrażenie z pociągu. Ekstremalnie mnie dotykające. Wow, ktoś do mnie mówi o Bogu tak jak chciałem gdzieś w głębi serca, żeby do mnie mówiono. Ksiądz Piotr jako pierwszy oprowadzał mnie po rzeczywistościach duchowych, jakby chwycił mnie za rękę, zaprowadził do muzeum, w którym niczego nie rozumiałem i nazywał po kolei rzeczy po imieniu i one wszystkie stawały się jasne. I kiedy te wszystkie rzeczywistości masz ponazywane, to w pewnym momencie się zastanawiasz, Boże, czemu ja tego nie wiedziałem? Przecież to jest takie proste. Ktoś musiał i musi do dzisiaj brać ludzi za rękę i pokazywać, zobacz, taki jest Bóg Ojciec, taki jest Jezus Chrystus. Na tym polega chrześcijaństwo. Na tym polega chrześcijaństwo w codziennym życiu, bo to było mistrzowskie, co ksiądz Piotr robił. Właśnie sprowadzał chrześcijaństwo do mojego tu i teraz. Co mam z nim zrobić?
A pokora, proszę Państwa, to nie jest mówienie, ale jestem beznadziejny, jak jestem beznadziejny, bo to może być wołanie, patrzcie na mnie, no zwróćcie na mnie uwagę, no jestem wielki. Jedna pani goniła proboszcza w Ursusie pod Warszawą, dogoniła go, księże proboszczu, księże proboszczu. Lekarka powiedziała, że mam największy cukier na osiedlu. W czymś jestem naj. Rozumiecie, na czym polega pycha? Ty cierpisz, ale ja to cierpię. Dostałeś 12 godzin katechezy, ja dostałem 16. I w czymś jestem naj.
Znakami firmowymi księdza Piotra, to dla tych, którzy może jeszcze księdza Piotra nie znają, a są tacy, co cudowne, czytałem w komentarzach, że dopiero kilka dni temu trafiłam na księdza, a teraz dowiaduję się o tak smutnej wiadomości. Jest przebogaty internet w to, co ksiądz Piotr nam zostawił, więc tak, oglądajcie. Ale wracając, znakami firmowymi księdza Piotra były, jak sam mówi, poczucie humoru, to jako pierwsza sprawa.
Jeden z najśmieszniejszych historii, w których się zawsze bałem w kapłaństwie, że coś mnie rozśmieszy przy ołtarzu, bo to jak odprawiałem mszę świętą i kościelny zapomniał mi położyć kartki, jak się nazywa zmarły. Ja nawet nie wiedziałem, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Więc stoję przy ołtarzu i rzeźbię. To dziecko Boże, ten syn, ten odpieprzony przez Chrystusa człowiek. A patrzę, że mi się kościelny na mnie popatrzył. W końcu wołam go. Mówię, Wicek, nie wiem, jak tu zmarły ma na imię, idź zobacz. Ja myślałem, że on pójdzie do zakrystii, zobaczy w książce, a on poszedł do trumny i udaje, że poprawia płomyk. Podszedł do mnie, pełna konspiracja, pełna konspiracja. Mówi, Aleksander.
I druga to anegdoty, anegdoty, przykłady poparte anegdotami. I co najmocniejsze, najciekawsze, to jest to najczęściej wymieszane. Anegdota, przykład, poczucie humoru, Ewangelia. Co ty masz z tym zrobić? Poczucie humoru, anegdota, przykład. Taka mikstura. Cudowne to jest.
Pamiętacie ten numer, co dwóch facetów siedziało, mieli dwa kotlety, mały i duży. Ten mówi, niech się pan częstuje, ale niech się pan częstuje, ale niech się pan częstuje. To on wziął ten duży i nałożył sobie na talerz. Jak to tak pan wziął ten duży kotlet? No wziąłem duży. A pan gdyby brał, to który by pan wziął? Ja bym wziął mały. No to ma pan mały. Wiecie, jak ja kocham ludzi, którzy wychodzą do ambony i delikatnie mówiąc nie mają słuchu i śpiewają psalm. Ja mówię, Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. No, jakbym specjalny psalm napisał. O Panie, jaki jestem fajny, ale jestem fajny. I nikt nie jest taki fajny, jak ja jestem fajny. Bo moja najfajniejszość sięga niebios. Ja jestem fajny.
Powiem wam, że był taki czas w moim życiu, myślę, że rok, 2 lata, kiedy jeżdżąc do pracy, a dojazd zajmował mi około 20 minut, codziennie rano jechałem z księdzem Piotrem. Jego homilie w internecie to właśnie około 20 minut i tak przez długi czas, startując spod domu, włączałem homilię i zajeżdżałem do pracy, homilia się kończyła. Z tego, co wiele osób pisze, to miały podobnie, że to jest bardzo wciągające. Sposób opowiadania księdza Piotra jest tak magnetyczny, wciągający, że wysłuchasz jednej homilii, chciałbyś drugą. Jak serial po prostu. Co z kolei przekłada się na to doświadczenie, że traktujesz księdza Piotra jak przyjaciela, jak osobę, którą znasz, bo wysłuchałeś tak wielu homilii, słuchałeś tak wielu historii z jego życia, jego znajomych, że masz wrażenie, że jest to osoba tobie bliska. Stąd te początkowe słowa o przyjacielu. I to jest wrażenie wielu osób, że to był ktoś bliski, przyjaciel, kto był obok. Spotkanie z księdzem Piotrem, którego fragmenty widzieliście przed chwilą w tym vlogu, to był właśnie ten moment, kiedy pierwszy raz w swoim życiu mogłem księdza Piotra spotkać. Skoro była konferencja, to od razu pytałem organizatorów, którym dziś bardzo dziękuję, czy będzie szansa na 5-10 minut rozmowy z księdzem Piotrem, na jakiś krótki wywiad. Okazało się, że jest taka szansa, więc po prostu serducho mi się rozrywało w klatce piersiowej, że w końcu tak, będzie okazja. Wiedziałem, jakiej muzyki ksiądz Piotr lubi słuchać. I tak się złożyło, że muzyka, której słuchał ksiądz Piotr, to muzyka również bardzo mi bliska. I to rzeczywiście nic ustawianego, nic naciąganego. Rzeczywiście po prostu tak było. Stwierdziłem wobec tego, że skoro jest okazja na spotkanie, to podaruję mu płytę, która jest mi najbliższa. Zresztą, żeby nie być gołosłownym, zobaczcie.
Czy ksiądz nadal słucha muzyki tak aktywnie jak kiedyś? Czy rocka progresywnego?
Za dużo, ciągle za dużo.
Ciągle za dużo.
Ciągle za dużo.
W ramach prezentu, który sobie myślałem od jakiegoś czasu, że jeśli kiedyś księdza spotkam, to księdzu dam. Moja ulubiona płyta, mojego ulubionego kompozytora, też jestem fanem rocka progresywnego, nie wiem, czy ksiądz zna Neila Morse'a.
No. Ostatnio mi wpadł w ręce szwedzki zespół, który gra takie suity i rewelacyjnie to robią, ale tak moim fundamentem pozostanie SBB, Genesis, Pink Floyd, Emerson, Lake and Palmer, ale tego chętnie posłucham, bo ja zawsze wchodziłem do sklepu muzycznego, gdzie było 1000 rodzajów płyt, 2000 w Londynie i wiedziałem, że tu jest płyta, która by mnie rzuciła na kolana. Tylko kto mi ją pokaże?
No jestem bardzo, bardzo ciekaw.
A mógłbyś, to weź sobie napisz mi swój numer telefonu albo przyślij mi na maila.
Dobrze, napiszę może. Tutaj może na tej białej karteczce, ona jest tam...
A napisze się na niej?
Zobaczymy.
Będziemy wracać do Warszawy, to posłucham.
Spotkanie było przesympatyczne. Zrobiliśmy sobie zdjęcie.
I tak minęło kilka dni. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że to jest w ogóle realne, żeby ksiądz Piotr zadzwonił z jakąś recenzją. Ale któregoś wieczora byłem na próbie, bo gram na perkusji. Byłem na próbie, graliśmy, więc telefon gdzieś tam schowany. W przerwie między graniem wyciągam ten telefon, patrzę, nieodebrane połączenie od ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Myślę sobie, o matko, nie odebrałem. Więc szybko wyszedłem, próbowałem oddzwonić. Niestety, mówię, ale dałem ciała. No nie. Jednak następnego dnia się udało. Zadzwoniłem, ksiądz Piotr odebrał, mówię, że to ja od tej płyty, ksiądz dzwonił i tak dalej. Ksiądz Piotr rzeczywiście przesłuchał tę płytę. Był pod wrażeniem. Powiedział, że naprawdę dobrze się tego słucha. I co najlepsze, mówi, wiesz co, to zróbmy tak, że jak będziesz w Warszawie gdzieś przejazdem, to przyjedź do mnie. Ja mam dobry sprzęt, naprawdę mam dobry sprzęt. Chyba nie mają ze mną łatwo, bo jak głośno słucham, a tylko głośno słucham. W każdym razie, jak przyjedziesz do mnie, to przyjedź, posłuchamy sobie muzyki. Wow. I znowu, nie sądziłem, że do tego kiedykolwiek może dojść. Kilka miesięcy minęło, okazało się, że ksiądz Piotr będzie prowadził rekolekcję zupełnie niedaleko mojego miejsca zamieszkania. Stwierdziłem, że skoro ksiądz Piotr zapraszał mnie na kawę i słuchanie muzyki, no to może odezwę się, że ta kawa i słuchanie muzyki mogłoby się odbyć u mnie. I słuchajcie, wydarzyło się. Umówiliśmy się na godzinę, na termin. Przyjechałem po niego. Wsiadł do auta. Całą drogę rozmawialiśmy od razu o muzyce. Na samym starcie ksiądz Piotr postawił warunek, że mogę przyjechać, ale warunkiem jest, że będzie zimna kola. Usiedliśmy na kanapie, jedliśmy ciasto, piliśmy kawę, kolę i oglądaliśmy po prostu jeden za drugim kawałkiem na YouTubie. Ksiądz Piotr mówi, a znasz to? No to posłuchaj tego.
A słyszałeś Skrzeka tam z tego nagrania i tą solówkę na bębnach Piotrowskiego słyszałeś? Nie, to musisz posłuchać. Koniecznie, koniecznie. No więc ja wrzucałem swój kawałek, ksiądz Piotr swój kawałek. Ksiądz Piotr mówi, znasz taki zespół Kontrast. Coś mi mówi? No to koniecznie musisz posłuchać. I włączał mi swoje nagrania. YouTube Party z księdzem Piotrem Pawlukiewiczem. Słuchanie muzyki jak z najlepszym przyjacielem. O matko. Choroba Parkinsona mocno dokuczała i niszczyła księdza Piotra.
Trudniej, bo więcej ludzi widzę, jak się zachwieje, jak zatoczę, jak mi zacznę niewyraźnie mówić. Ale z drugiej strony, gdybym siedział teraz sam w domu, to depresja by czekała tylko na moje słowo. Proszę wejść, proszę wejść. Tu z wami będąc, nawet zapominam o swojej chorobie, jestem taki sam ksiądz jak wszyscy inni księża. Głoszę Słowo Boże.
Ale pokój ducha, radość, która w nim była, jest nie do opisania. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale mam jakieś takie wewnętrzne poczucie, którym się z nim podzieliłem podczas wywiadu, że jego postać to jest gdzieś postać bardzo krocząca w cieniu świętego Jana Pawła II, do którego często się odnosił, wracał, ale też jego życie, sposób głoszenia, na końcu choroba, to gdzieś mam takie subiektywne wewnętrzne poczucie, że spotkałem osobę świętą, naprawdę. Po konferencji, której fragmenty wam tutaj wrzucałem, mnóstwo osób podchodziło do księdza Piotra, dziękowało mu i opowiadało, jak zmienił ich życie. Naprawdę używając wielkich słów, które prawdopodobnie miały pokrycie w rzeczywistości. Dlatego podczas wywiadu spytałem go, jak on do tego podchodzi, że przez niego Pan Bóg zmienił życiorysy tak wielu osób i to tak diametralnie. Posłuchajcie, co odpowiedział.
No właśnie, jeden to jest lęk, ja też powiem, może nikomu nie mówiłem, ale ludzie tak, niektórzy mówią mnie takie słowa wielkie, że co oni, jak zobaczą księdza Pawlukiewicza, który je w piątek w restauracji kiełbasę. To żartuję, ale jakby... Ja pytałem nieraz ludzi, A co byście powiedzieli, gdybyście się rano budzili, przeczytali, że Pawlukiewicz wystąpił z kościoła, wyjechał w świat, może z jakąś panią? Jaka była twoja wiara? No. Żeby to wszystko za ładnie nie wyglądało, bo to szatan nie popuści za ładnie. On coś tam montuje. On cały czas coś montuje.
Słyszeliście pewnie o tym dowcipie, który opowiadał o szczycie niezręczności. Szczyt niezręczności jest wtedy, kiedy stoisz za Matką Teresą z Kalkuty w wejściu do nieba i słyszysz, jak święty Piotr mówi do niej: mogłaś się bardziej postarać.
Mi się tak z wszystkich haseł, które mówimy o Matce Bożej, tytułów Maryja, Matka, Hetmanka, Niepokalanie Poczęta, Dziewica, Żona, najbardziej podoba ten, który napisał ksiądz Jan Twardowski, że ona wpuszcza do nieba tylnymi drzwiami. Przez furtkę, ma klucze do takich furtek zardzewiałych. Bo ja przyznam Państwu, że liczę na te zardzewiałe drzwi od tyłu najbardziej niż swoją świętość i formację duchową.
Przywracając właściwy porządek i znaczenie pojęciom o rzeczywistości śmierci, często mówił: nie mówcie, że oni nie żyją. Oni żyją, a my umieramy. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz żyje, a my umieramy. Najlepsze, co teraz możemy zrobić, to wyciągać sedno z jego słów. Tak jak mówiłem, jest ich masa. Internet jest zalany i całe szczęście.
Ja lubię ten ordnung wojskowy. Jak wezwie mnie Pan Bóg i powie: Pawlukiewicz, zdaj broń, zdaj paszport, zdaj swoją książeczkę wojskową, zdaj mundur, odmaszerować. To koniec, odmaszerować. Przyjdzie rozkaz.
A co możemy zrobić teraz? To jasne, możemy się teraz po prostu modlić o życie wieczne dla księdza Piotra i do księdza Piotra. Spotkajmy się wszyscy w internecie, niestety, na mszy świętej pogrzebowej księdza Piotra i bądźmy tam serduchem. Księże Piotrze, dziękuję za wszystko. Do zobaczenia.
Dobra, bo nie skończymy do rana.